Na program zaprasza lokalny portal internetowy L P U dwadzieścia cztery kropka P L. Lokalna informacja w zasięgu ręki.
W niedzielny poranek entuzjaści jazdy na dwóch kółkach spotkali się przed siedzibą Starostwa Powiatowego w Puławach, by wspólnie wziąć udział w rajdzie rowerowym Puławy Borowa Puławy. Wydarzenie zorganizowane przez starostwo miało charakter rekreacyjno-edukacyjny, a jego celem było nie tylko promowanie aktywności fizycznej, lecz także integracja lokalnej społeczności i edukacja w zakresie bezpieczeństwa drogowego. Organizatorzy zaplanowali trasę o długości około trzydziestu ośmiu kilometrów. Cykliści zostali podzieleni na trzy grupy: szybką, średnią i wolną. Każdą z grup prowadzili doświadczeni przewodnicy, dzięki czemu rajd przebiegał sprawnie i komfortowo dla wszystkich. Trasa została starannie opracowana z myślą o rodzinach, prowadziła zarówno przez ulice miejskie, jak i malownicze, spokojne odcinki poza Puławami. Już tradycyjnie organizowany przez Starostwo Powiatowe rajd ma na celu wsparcie miasta Puławy w rywalizacji o miano rowerowej stolicy Polski. Przypomnijmy, że zmagania cyklistów trwają przez cały czerwiec. Oprócz wykręcenia jak największej liczby kilometrów przez jak największą liczbę osób, ważnym celem niedzielnego rajdu było łączenie edukacji z rekreacją i integracją społeczną.